Dobry widzowie, witam was w kolejnym vlogu. Będziemy podczepiać header, ściągać kosy i wkaszać się w pszenicę. Mierzyłem wilgotność z pół godziny temu. To było 15,5. Tutaj trochę bardziej piachy są niż tam za domem. To tu powinno być suchsze, teoretycznie. Ściągniemy kosy, wkaszamy się. Tata z bratem ściągają kosy w tamtym headerze. W tamtym trochę ciężej jest ściągnąć, bo to trzeba wszystko z blachy, ze stołem. A tu tylko trzeba kosy ściągnąć i to tyle. No, także tego. Syf dalej mam w kabinie, nie ma dalej czasu. Wycieraczkę nową zamontowałem. Chciałem sobie umyć szybę po drodze. Włączam spryskiwaczek, wycieraczka się kręci, siu, poleciała. Dobra, idziemy popodczepiać. Podczepimy, to ten. Podniesiemy motowidła. Odczepimy, odbezpieczymy tamte. I kosy pościągamy. Ale jeszcze podjedziemy bliżej headera, żeby nie musiał tyle nosić tych kos. A i jeszcze muszę przesmarować rotory. Znaczy koła napędowe od rotorów. To jest co 10 godzin, tam trzeba smarować. A przy ustawianiu do rzepaku to zasłonięte są kalamitki. Gdzie to jest? Co to się stało? Zasłonięte są kalamitki wtedy. I nie można. Dobra, byleby się odpaliło. Na ustawieniach na pszenicy. Tam dobrze są wtedy te poustawiane. Dobra. To mamy. Wczoraj skosiliśmy 45 i 4 to 49 hektarów wczoraj skosiliśmy. Pszenicy. Pszenicy. Rzepaku. Tutaj jak widzicie, ile poobkaszaliśmy trochę. O, co to? Zabezpieczyłem tam, to header nam nie spadnie. Musimy zacofnąć, to tu będzie nam bliżej do noszenia kos.
Dzisiaj ma padać wieczorem. Plan jest wykosić 20 parę hektarów. Na dwa kombajny to powinno pójść. Dobra. Co mam zrobić? Stół wysunę, bo nie pamiętam, czy trzeba było wysuwać, czy nie. Ale lepiej mieć wysunięty niż później mieć problem, bo się zapomniało. Idziemy rozłożyć sieczkarnię. Kurde, trochę header do góry mógłbym podnieść. Gdzie ją podnieść? Może trochę niżej. O, tak o. Ściąganie headera. Tego kurde headera. Czemu to nie chce iść? Aha. To mi się przestawiło. Zaskoczyło. O, teraz trochę za wysoko. Kurde. Może się uda. Najważniejsze to się nie pokaleczyć. <laughs> Kurde. Już wyszło z tego. O.
Jedną kosę mamy ściągniętą. Bardzo prosto się tu przezbraja z rzepaku na pszenicę. No będzie ta. Nie ucieknie. Jeszcze ten wyciągamy. Kosę włożymy. Kurde. Będziemy mieli ciekawego vloga dziś. O, tuś, o. Kurde. Że ja to teraz zauważyłem. Ja cię kręcę. Dwa łańcuszki nam strzeliły. Czyli dzisiaj bez poziomowania będzie trochę to lipa. Będzie ciężko. Kurde, że ja to teraz zobaczyłem. W domu to jeszcze byśmy to pospawali i byłoby dobrze. A tu to co już zrobię? No nic. Już za późno. Fuh. No to lipa mamy. Widzowie, lipę. Kurde, tu wysoko jest. Kurde, ciężko. Ale mamy drugą kosę. O Jezus Maria, się zmęczyłem. Kurde, oddawaj mi kieszeń.
Ja cię kręcę. Dobra. Jest. Cyk, cyk. Teraz idziemy to założyć i widzimy się, jak już będziemy wkaszać. Zrobimy próbę jeszcze kręconą na szybko, żeby na pewno było wiadomo, czy można wjechać już. A mi dwa łańcuszki pękły, kurde. Bez poziomowania jesteśmy. Mamy ziarka. Sypujemy. Kręcimy. I się wkaszamy. Chrupie, to można jechać. Można jechać. Na pewno. 14,7. Zaczynamy. Przynajmniej spróbujemy zacząć. Ale bez poziomowania to lipa będzie. Będę musiał ręcznie, kurde. A, kurde, bo to od stołu teraz. Tu jest od poziomowania, o. Kurde, co on tak nisko? To nie jest to, kurde. Ja cię kręcę, no. Się będę męczyć dzisiaj. Ustawiamy.
Jakoś to idzie. Coś tam do zbiornika przybywa. O, zapomniałem tych hektarów zresetować. Tam 2,40 to mam zapisane se. O kurde, trochę uciekliśmy. Dobra, teraz liczy dobrze. No. Trzeba kosić, suche jest. No w pszenicy to będzie latać lekcją. Te dwa łańcuszki to jak będę miał pełny zbiornik, to wykręcę. Tata pojedzie do domu, pospawa. Przykręcimy z powrotem, bo co cały dzień kosić bez poziomowania to trochę problem przy takim headerze będzie. Jeszcze jak mały header, jak w bizonie, to co to tam poziomowanie jest? Tam nawet chyba nie ma poziomowania, nie wiem. No, ale dzisiaj ambitny plan wykosić to, żeby móc wapno rozsiewać. I zobaczymy, jak to będzie. Trzeba mucić jak najwięcej teraz. To nie ma co, nie ma na co czekać. Ma padać, to czegoś. Wczoraj w ogóle zagotował mi się kombajn w rzepaku. <clears throat> I ten, idę na górę. A tam guma ta od wentylatora, co jest, <clears throat> się urwała i się cały wentylator stanął. Zalepił się. I teraz bez tej gumy kosimy i zobaczymy, czy będzie się grzać, czy nie. Oby nie, bo to teraz będzie tam pomiędzy tą szparką załapać cały kurz. Więc może być później lipa z tym. No ale co? Jakoś to będzie. No. Byleby nic nie urwać za tego czasu. Co bez poziomu. O, jakie czyściutkie ziarko leci. Pszenica to może lecieć czysta. Później krój z pilota odpalimy, to będziemy latać na tym polu. Mamy tu do koszenia i tam koło rzepaku pszenicę. A w zależności jak się wyrobimy, to może jeszcze gdzieś pojedziemy, ale plan jest taki wykosić tutaj. Nie ma co za dużo planować, bo plany biorą diabli. Dobra, to widzimy się później, jak będziemy coś więcej. Kosimy. Drugi kombajn już przyjechał. Już poziomowanie mamy naprawione. Jeździmy na cruise pilocie.
Tu 9 hektarów, ja już skosiłem 3,5. Na dwa kombajny to co szybko pójdzie i w pszenicy też szybciej idzie, bo to widzicie, 7 na godzinę teraz jadę, w cruise pilocie ustawiłem, żeby tyle maksymalnie jechał. Potem jakby nagle pojawi się lepsze i jechałbym szybciej, to zanim by załapał, że lepsze zboże jest, to już by 100% obciążenia było, zapchałby coś czy coś, by urwał, a tego nie chcemy. No, za niedługo Roxana ma przyjechać. Jedzie z tatą Amarokiem. Tata już z jedną przyczepą pojechał. No, za niedługo ten kawałek będzie. A chcemy to wykosić, bo wapno trzeba sypać. Akurat jakby popadało, to jutro by można było z wapnem ruszyć. Ale to też zależy, ile by popadało, nie? Popada sporo, to jeszcze jutro jakby miało popadać, to nie porozrzucamy tego wapna. Mam nadzieję, że już mi się nie będzie grzać kombajn. Wydmuchałem filtr powietrza po wczorajszym. Wczoraj zapomniałem, nie będę ukrywać. 4 razy wczoraj kombajn dmuchałem, to już wiecie jak to jest. Czarny byłem całkowicie. No. Idzie ładnie. Zasuwamy w tej pszenicy. Do zbiornika przybywa. Także ładnie. Może rekordowy plon będzie na tym kawałku. Jakby 8 ton dało, to bylibyśmy naprawdę zadowoleni. Jeszcze nigdy 8 ton nie dało, to piochy same. Poza tym to widać, co tu rośnie, nie? Pierwszy rok jak tata to pole kupił, to nic tu nie chciało rosnąć. Tam gdzieś stodoła była. Jakaś popegierowska. No. O, już będzie sypać. Sypie ładnie, no. Naprawdę nie wygląda, a sypie, no. Do zbiornika też leci fest. Komputer pokazuje, że 10 ton, ale to jest nieskalibrowane. Obstałem, że tak koło 8 sypie. Z hektara zbiornik to... Zbiornik z 8 ton ma tutaj. Kombajn to wiecie. Gdzieś koło tego może być. Zobaczymy, zobaczymy. Oby sypało jak najwięcej, no to wiadomo. <laughs> No. Wczoraj skosiliśmy, to mówiłem ile wczoraj skosiliśmy. Może i można byłoby szybciej ustawić, żeby jechał.
Ten kawałek tutaj szybko ubędzie. To jest nieduże pole. Możecie dać znać, czy wam podobał się poprzedni vlog z koszenia. No. Jak Roxana przyjedzie, to może wstawię wstawkę, co nagrała, jak mi kamerkę dawała. To będzie takie urozmaicenie do filmiku, żeby było ciekawiej. No. Ale na serio mam nadzieję, że nie będzie mi się grzać, bo to męczarnie będą co chwilę wyjść coś przedmuchać czy coś. A poza tym to maisia, nie? Stać w miejscu. Dobra, to widzimy się już później.
Cześć widzowie, z tej strony MaciekFarmer. Nie no, żartuję. Ogólnie wzięłam swoją kamerkę i zaczynam Maćka vloga. On nie chciał tego nagrywać. Nie chciał, bo powiedział, że już ma film. Także kochani, no. Co za youtuber z niego, nie? Cześć dziewczyny. Leję wam wodę. Właśnie Maciek po mnie jedzie. I dzisiaj on chce kosić. Chyba mam brudną kamerkę. I chyba tą kamerkę mu dam w ogóle, żeby miał lepsze vlogi, bo te jego trzęsienie łbem to jest... Wiem, wiem, kochani, ja czytałem komentarze. <laughs> Ale tak o. Maciek wbił 1000 subskrypcji na kanale. Rozumiecie to? A rozumiecie, co było na 1000 subskrypcji? Że Maciek wsiada na konia. Na konia wsiada. Kaszlesz sobie? Ty tak lubisz, nie? No, że Maciek wsiada na konia, także ja jestem zadowolona, że wbiliście to. Czekajcie na film na jego kanale i na moim też będzie. Jakbyście nie wiedzieli, to ja też nagrywam na YouTubie. <laughs> I Maciek mnie przegania w wyświetleniach, ale to nic, mam więcej subskrypcji. <laughs> I co chciałam powiedzieć? Dzisiaj Maciek chce kosić. Zobaczymy. Chcę wam nagrać fajnego vloga. Napiszcie, jak wam się podoba, jak ja nagram na jego kanał. Bo ja tak ogólnie u siebie to o koniach głównie nagrywam, dlatego stoję teraz przy koniach, bo gdzie bym miała stać. Mogę wam pokazać moje ciągniki. Że większość pewnie je zna. Tutaj o Kubota. Najpiękniejszy ciągnik. Kubota 21. 21 koni. Rozumiecie to? Widzicie, jaka to jest moc? Widzicie, jakie brony ciąga? Że ona w ogóle daje radę. To jest kolejny ciągnik. 30.
O. Piękna, nie? Trzeba ją zrobić, także możecie motywować Maćka w komentarzach, żeby ze mną zrobił ją. Że trzeba ją odnowić i wszystko. Także możecie pisać. A pokażę wam jeszcze kolejny ciągnik. Kolejny jeden z najlepszych bez szyby. No, Holland. Ford 4835.
MaciekFarmer.
Specjalnie to zrobił. <laughs>
Wysypał, daj mu.
Ale idzie.
Teraz to bym podszedł bliżej i nagrał, jak sypie. Stawkę. Jeden kluczyk zostawiłem, nie? Rapido, rapido. No gdzie on? Maciek, nie uciekaj.
Tak schodzimy na razie.
Czemu?
Bo gotuje mi się.
Za ciepło. Tak?
No, temperaturę cały czas za dużo ma.
To powiedz do swoich widzów, że co się dzieje. Za ciepło, grzeje się.
O.
Dobra.
Lampa.
Lampa w chuj. Dmuchanko. Kombajanko. Maciek! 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 Pomachaj!
Schodzi.
Kończymy vloga.
Nie, nie patrz, nie wiem.
Kończymy vloga. Chłodnica była zapchana. Od zewnątrz tego nie było widać, ale od wewnątrz była taka brudna strasznie.
Tak jak ty.
No, ale już jestem czysty.
Daj, daj.
Jest. No. Patrzcie, ile zboża mamy wypchali. Nakameruj mnie tą ósemkę. Tam wjeżdża.
No. No chodź.
Jedzie oporowo ósemka. Zaczęło padać, to też nas pogoniło z pola. O, kurde, dmuchawa. Na to piwo nie patrzcie.
Składamy. O. Porządne traktory. Co nie? Porządne traktory.
Tak.
<laughs> O. Przyczepy zaplandekowane. O. Trzymajcie się. Do następnego vloga. Cześć.